Czy kiedykolwiek natknęliście się w sieci na coś, co skłoniło was do pytania, jak to możliwe, że sam na to nie wpadłem? Cóż, dzisiaj możecie zadawać sobie takie pytanie wielokrotnie. Czy to krzesło, które ktoś znalazł w restauracyjnej części centrum handlowego, nie jest najfajniejszą rzeczą na świecie? Nie trzeba kłaść torby na podłodze, ani sprawdzać co dwie minuty, czy aby nie zsunęła się z krzesła. Małe nacięcie, duża różnica. Czy domyślacie się, do czego służą te metalowe elementy w rogach schodów? Ja też nie wiedziałem, ale okazuje się, że są to narożniki przeciwkurzowe. To wcale nie jest wymyślny element wiktoriańskiego wystroju wnętrz. Te zamontowane na schodach trójkąty powstrzymują kurz przed gromadzeniem się w rogach, aby ułatwić zamiatanie stopni. Hmm, ta patelnia wydaje się nieco dziwna, ale w rzeczywistości jest po prostu genialna. Podczas smażenia mięsa na patelni zbiera się mnóstwo tłuszczu, który potem trzeba mozolnie z niej usuwać. Cóż, ten kształt sprawia, że z naczynia bardzo łatwo wylać tłuszcz i jakiekolwiek inne nagromadzone płyny. Nie trzeba już skrobać patelni. Jeśli kochacie frytki, ten projekt z pewnością wam się spodoba. Czyż ta mini miseczka na ketchup nie jest fantastyczna? Ile ubrań zniszczyliście, próbując usunąć metki? To się nie powtórzy, jeśli wasze nowe ubrania będą wyglądać tak jak to. Naszywka jest przymocowana do małego kawałka tkaniny, a nie do samego ciucha, więc nawet jeśli rozpędzicie się z nożyczkami, nowa koszula będzie bezpieczna. Dodatkowo usunięcie takiej metki nie pozostawi tej drapiącej w szyję końcówki. Zanim uznacie, że te śpioszki są źle wykonane, bo zatrzaski różnią się kolorem, oto dobra wiadomość. Tak naprawdę ten projekt to przebłysk geniuszu. Zatrzaski w samym środku są innego koloru, aby łatwiej było je sparować. Jazda po oblodzonej drodze może być zdradliwa i niebezpieczna, ale jeśli wiecie, jaki jest stan nawierzchni, zachowacie czujność i łatwiej będzie wam przejechać niebezpieczne odcinki. Ten sygnalizator lodu zmienia kolor na niebieski, gdy na zewnątrz jest mróz, więc kierowca wie, czego się spodziewać. Podłączenie kabelka U S B, zwłaszcza gdy się spieszycie, może być, cóż, dość irytujące, ale to wejście z zaokrąglonymi krawędziami to zupełnie nowy poziom możliwości podłączania i tak można do niego wkładać wtyczkę w obie strony. Takie U S B C staje się teraz standardem. Jeśli kiedykolwiek próbowaliście zmontować mebel albo cokolwiek, co wymaga użycia śrub, wkrętów i nakładek, wiecie, że nawet jedna mała śrubka może zrobić ogromną różnicę, zwłaszcza gdy jej zabraknie. Dlatego chylimy czoła przed człowiekiem, który wymyślił zestaw, gdzie znajduje się oddzielny pojemnik z częściami zapasowymi. Kolejna pomocna rzecz przy majsterkowaniu, a raczej naprawianiu domowych usterek. To opakowanie na uszczelki jest wyposażone w skalę, dzięki czemu możecie upewnić się, czy uszczelka będzie pasować do kranu.
Ile wody trzeba zagotować na jedną filiżankę herbaty? Nie musicie tego wiedzieć, dopóki macie ten czajnik ze sprytną miarą. Kawa to jednak zupełnie inna historia. Nie zdziwcie się, gdy kupicie sobie jedną z tych wyrafinowanych włoskich zaparzarek z dołączoną informacją, że jest na dwie filiżanki, a potem okaże się, że raczej na dwa łyki. Prawdziwa filiżanka espresso powinna mieć pojemność nie większą niż sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu mililitrów, aby utrzymać bogaty smak i temperaturę. Przechodząc do naszego kolejnego genialnego projektu, czy zgadniecie, do czego służy ten mały haczyk wewnątrz pojemnika? Można na nim powiesić miarkę, która zazwyczaj wpada do cukru, kakao, mąki i generalnie wszystkich innych sypkich produktów. Zanim wyjaśnię kolejny wynalazek, czy wiecie, jakie jest najbrudniejsze miejsce w waszej łazience? Możecie być zaskoczeni, ale to wcale nie jest toaleta. Uważamy ją za brudną, więc dość często ją myjemy. Ale prawdziwą wylęgarnią brudu jest podłoga w łazience. Na drugim miejscu znajduje się szczoteczka do zębów, a tuż za nią klamki, ręczniki i gąbki. Dlatego właśnie ten uchwyt do drzwi łazienkowych uruchamiany łokciem jest tak genialny. Wasze rośliny pokochają ten gadżet. Dzięki nim zajmowanie się roślinami doniczkowymi będzie o wiele łatwiejsze. Konewka i zraszacz w jednym. Super poręczne. Hmm, a to co za wynalazek? Krótka dyskusja w sieci podpowiada, że to kolejny pomysł na połączenie dwóch rzeczy, tym razem do czyszczenia rowków w ramach okiennych. Należy użyć czarnej części jako skrobaczki, aby poruszyć kurz, a następnie odwrócić gadżet i użyć szczoteczki, aby zamieść śmieci do malutkiej szufelki. Ciekawe, czy to sprawdziłoby się na klawiaturze mojego laptopa. Kolejny dość tajemniczy projekt, który wywołał całą dyskusję w internecie. To rodzaj dziurkacza z rzędem szpilek, który był dołączony do pudełka z akcesoriami do ręcznych robótek. Jakieś pomysły? Jeśli lubicie ozdabiać prezenty fantazyjnymi wstążkami, na pewno wam się przyda. To fajne narzędzie służy do zakręcania wstążek na prezenty. Trzeba położyć wstążkę na urządzeniu, zacisnąć ją, a następnie pociągnąć dość mocno z powrotem. W ten sposób otrzymacie spiralnie zwinięte wstążeczki, które przenoszą sztukę zdobienia prezentów na zupełnie nowy poziom. A to co takiego? Mała silikonowa rurka z dwiema wypustkami po bokach. Cóż, pamiętacie jeszcze, kiedy uczyliście się trzymać ołówek? Z tym gadżetem na pewno byłoby to o wiele łatwiejsze. To silikonowy uchwyt, który może służyć do nauki trzymania długopisów, ołówków, nożyczek, pędzli do makijażu i innych podobnych rzeczy. Jeden z internautów znalazł to w swoim pokoju hotelowym i nie miał pojęcia, co to takiego, ale na szczęście inni wiedzieli dokładnie, do czego służy ten dziwny kabel telefoniczny z plastikowymi elementami na obu końcach. To dwustronny uchwyt zabezpieczający do pilota telewizyjnego. Możecie go używać w domu, jeśli zdarza wam się zgubić pilota, ale jeśli zobaczycie go w hotelu, cóż, wygląda na to, że nie ufają swoim gościom i nie chcą, by wzięli sobie pilota na pamiątkę.
Zapomnijcie o wszystkim, co powiedziałem wcześniej. Ta maszyna przyszłości jest moim absolutnym faworytem, ponieważ może, tada, złożyć za was pranie. Tak, wasze koszule mogą wyglądać tak dobrze, jak wtedy, gdy je kupiliście. Czy możecie sobie wyobrazić bardziej uroczy uchwyt na bezprzewodowe słuchawki? Ja też nie mogę. Ktoś jeszcze używa pióra do pisania długich, romantycznych listów? Pamiętajcie, aby przechylić tę butelkę, gdy jest w trzech czwartych pusta, a nie stracicie ani kropli atramentu. Ten system kodowania opakowań kolorami z pewnością bardzo przyspiesza sortowanie i dostawę. Trzeba tylko zapamiętać, który kolor co oznacza. Wygląda na to, że w tym pudle są pierożki z wieprzowiną i warzywami. Metro w Waszyngtonie przeniosło ten pomysł na wyższy poziom i przetestowało system kolorów na poręczach ruchomych schodów. Podczas weekendu tradycyjne czarne poręcze na jednej ze stacji zostały zastąpione kolorowymi. Czerwony był dla linii czerwonej, a żółty i zielony, dobrze zgadliście, dla pociągów linii żółtej i zielonej. Miało to pomóc pasażerom, aby szybko mogli się zorientować, które schody ruchome są im potrzebne, aby trafić na właściwy peron. Fani wędrówek, to pomysł dla was. Te buty mogą się zmienić ze zwykłych trampek w idealne obuwie do chodzenia po lodzie. Małe, ruchome kolce uratują was przed poślizgnięciem. Można je chować i wysuwać. Chwała człowiekowi, który zaprojektował tę linijkę z wypustką na końcu. Wygląda na to, że podnoszenie linijki ze stołu nie będzie już wyzwaniem. Jeśli niektórzy członkowie waszej rodziny nie dosięgają jeszcze umywalki, ten fajny mebel łazienkowy może się bardzo przydać. Tak, stopień wysuwa się jak szuflada, ale nie wychodźcie jeszcze z łazienki, pokochacie tę toaletę z wbudowaną umywalką. Po umyciu rąk brudna woda zostanie wykorzystana do następnego spłukania. Genialne! A może zainteresuje Was ten przydatny wynalazek? To krajalnica do awokado. Wystarczy przekroić zdrowy smakołyk na pół, wyjąć pestkę, a potem zebrać gotowe plasterki. Sprytne!